Sięgamy
Awanturnicy zobaczyli światło w oddali.
światła.
Przeszukali światło w poszukiwaniu magicznych muzycznych instrumentów. Co ja mam z tą magią, gadam.
Teoretycznie one są magiczne, bo świecący dysk.
Zobaczyli świecący dysk w oddali. Przeszukali dysk w poszukiwaniu magicznych instrumentów. Wow.
Okej. Porwało nas UFO, a my sprawdziliśmy, czy UFO nie ma przy sobie muzycznych instrumentów.
Tak. Czy oni znowu zmienili sieci neuronowe AI i zrestartowali je?
Okej. Chyba nie. Nie wydaje mi się.
Bo to AI sobie jakoś tak podejrzanie słabo radzi dzisiaj. Knock, knock, knock. I like the cock.
La explosion, la explosion. Ra pa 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 pa.
Okej, dlaczego w kuchni jest cała masa łóżek? Tak, no wiecie, to jest więzienie z nowoczesnym podejściem i ustaliliśmy, że więźniowie, którzy akurat są na zmianie kuchennej, po prostu nie będą wychodzić z tej kuchni nigdy. Macie tutaj łóżka, żebyście mogli wstawać trochę później przed śniadaniem, ponieważ nie marnuje się czasu na dojście. Też masz tak, że jak ktoś na przykład mówi, że ma farta, to myślisz o bąkach?
To sam. Mister Mopsing chodzi z maską znowu. Co się dzieje? Więźniowie uciekają przez tunel w kuchni. Tego się spodziewaliście, jak ich tu zostawiliście w łóżkach. Chyba że ktoś po prostu tak bardzo wymopował podłogę, że stworzył tunel.
Well, it was delicious, but should we be now a little bit malicious? We could put a bee in his.
I must agree with Miguel. The bee was delicious. Doszliśmy, wystawiłem swoje myszy i ludzie uciekali. Świetna strategia na przyciąganie nowych ludzi do gry w kości. Wystawienie myszy, jak w Pokemonach.
No wiesz, jeśli przypadkiem by wszyscy uciekli, to trzeba byłoby coś zrobić z tą pulą pieniędzy na stole, bo przecież nie może tak sobie leżeć po prostu, co nie?
Grupa wzięła sobie kilka drinków.
Czyli ty wynalazłeś tartę, ja wynalazłem pilsnery. It's terrible. <laughs> It's like drinking battery acid.
Wynalazłeś drink tak zły, że smakuje jak kwas z baterii. Jak to smakuje, ja się pytam. I czy ktokolwiek kiedyś pił kwas z baterii i przeżył? I może co o tym opowiedzieć?
Nie wiem, ty jako demon miałbyś całkiem spore szanse, co nie? To brzmi jak całkiem ciekawa tortura w piekle.
Ale ja mam torturować, a nie być torturowany. Ja nie jestem jakiś sadomaso.
No ale to trzeba testować. Ale w tym świecie chyba jeszcze nie istnieją baterie.
Kto wie, że jakie rzeczy istnieją w piekle. Mężczyzna w stole podpala go w twarz. Mówi stół. Człowiek w stole jest małym czarnym mężczyzną z sześcioma rękoma i mówi: jak można podpalić kogoś w twarz?
Nie mam pojęcia.
Gobliński więzień mówi: lubię pobić kilku pobitych ludzi, a ty wyglądasz jak pobity.
Ludzki więzień mówi: ja nie lubię być pobitym, jestem piękny.
No, czyli już wiem, jak ten goblin trafił do więzienia. Szedł sobie drogą i zobaczył jakąś grupę osób obrabowanych przez rabusiów i po prostu <laughs> zaczął ich bić, jak leżeli na ziemi.
I gwardziści pomyśleli, że to on ich tak zlał.
Tak.
Nie, żebym się dziwił. Jodem pyta po okolicy o to, czy ktoś wie cokolwiek o Wender skrzypcach albo Wender gitarze basowej. Ludzie wzruszają ramionami. Teleportowały się z nami. Co ja mam wiedzieć? Jestem tylko kupcem w małym mieście.
Aha, czyli muszę zdobyć jakoś ten bas. Mam dwie opcje. Pierwsza, kupię go. Druga, ukradnę go.
Nie kupisz go. Nie kupisz tego basu, tylko zapłacisz shopkeeperowi, żeby ci go oddał za darmo.
Tak, a druga opcja, przeprowadzę napad.
Zatrzymasz czas za pomocą swojej melodii jakiejś.
It's time to say goodbye to this base in your base. Zrymowałem bas z bazą. Wow.
Ja myślałem, że po prostu wsadziłeś gitarę basową do suma. Albo odwrotnie. W sumie to jest bardziej prawdopodobne, że wsadziłeś suma do <laughs> gitary basowej, czy że sum ją zeżarł.
It's time to say goodbye.
Goodbye zrobiłeś literówkę. Jak można było tak zapisać goodbye? To jest teraz dobra zatoka. Z do widzenia zrobiłeś dobrą zatokę. To czas powiedzieć dobra zatoka. Sum ze ściany. Będzie ze mną grał metalcore.
Czy są całkiem dalekie rymy, bo zrymowałem time z goodbye i wall z metalcore, ale
Mhm. Już mnie nigdy nie zobaczysz i twój sklep zmieni się w kupę gruzu. Twój sklep stanie się złomem.
twój sklep stanie się wrakiem.
<laughs> Sprzedawca śmieje się i mówi.
<laughs> No.
I policja ciebie aresztowała.
Nie, nie mnie. Shopkeepera, <laughs> bo on mnie kopał.
Ale dlaczego się nie obroniłeś? Mogłeś wyśpiewać mu coś.
Ponieważ widziałem, że jedzie policja i chciałem go wyrobić.
I co ci z tego przyszło? Nic nie przyszło. Policja przychodzi i aresztuje mężczyznę. Sprzedawca mówi: hej, macie nie tego faceta! Nie będziesz go potrzebował. Wezmę go sobie. Powiedział Miguel, pokazując na Deaf Pigeon Mastera. Policja bierze instrument.
God damn it. Był raz Deaf Pigeon Master. Wspaniały był to bas.
Sum.
Sprzedawca poszedł do więzienia, a gitara w las.
Gitarę policja wzięła do swojego karceru. Przesłuchała dwa razy, lecz ta nie wydała dźwięku.
Która pieśń była lepsza? Głosujcie już teraz. Wow.
Witaj, podróżniku. Twoja ryba jest dość zagadkowa. A co byś powiedział, żebyśmy przedyskutowali ceny? Zapłacę wam dobrze. Jak dobrze? Słuchaj, to jest sum.
To jest sum.
On waży jakieś 4 funty.
4 funty.
Tyle wam zapłacę.
Wow.
Zapłacę wam 4-funtowym sumem.
For what?
Za odwirusowanie mi kompa.
Chciałbym tylko powiedzieć, że baza wirusów została zaktualizowana.
Soft została zaktualizowana.
Witaj, podróżniku. Twoja ryba jest dość zagadkowa. <laughs> To jest sum, durny imigrancie. Mówiłem o mojej głowie, chłopie. Moje życie jest w niebezpieczeństwie. Musisz mi pomóc. Szybka zmiana nastawienia. Czy wiesz, kim jestem? Nie. Powiedz imię Zuibrolduna Jodema, albo staniesz się moją ofiarą.